Witam Was serdecznie. Taki ładny dzień, to aż chce się nagrywać. To jest bulwa imbiru, zaraz się pojawi. Ale tak o czym chciałbym dzisiaj powiedzieć. Jak wielokrotnie mówiłem i jakoś nikt temu nie zaprzeczył, każdy z nas, każdy z nas ma cztery narzędzia. Ciało, czas, umysł i wolną wolę. I możemy je wykorzystywać w takim stopniu, w jakim chcemy i tak bardzo jak chcemy, ale dużo się, dużo mówię o umyśle, dużo się mówi o umyśle, mało się mówi o ciele. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o ciele właśnie. Ciało to jest takie narzędzie, które nam, w którym my mieszkamy. Znaczy my nie, nie jesteśmy ciałem, my mamy ciało i mieszkamy w nim do końca swoich dni i po prostu należy o nie dbać, tak jak o swój, nie wiem, dom, mieszkanie, tam też mieszkamy. I jak dbać o swoje ciało? Jak dbać o to, żeby być zdrowym, jak dbać o to, żeby nie chodzić do lekarza i nie wydawać kasy bez sensu na zabiegi, lekarstwa i tak dalej, i tak dalej. I ktoś może spytać, co ja o tym wiem, nie jestem lekarzem, tak, nie, nie mam merytorycznego wykształcenia. Natomiast wiem tyle, że od podstawówki, czyli od trzydziestu siedmiu lat nie byłem chory, nawet jednego dnia na zwolnieniu lekarskim. I myślę, że nie jeden lekarz mógłby mi pozazdrościć. I pytanie, co ja robię? Abstrahując od tego, że codziennie biorę zimny prysznic, to jeszcze też właśnie z czasów podstawówki, tudzież ruszam się, bo to zawsze pomaga, to też wpływam na siebie za pomocą, czy na swoje ciało, na swój organizm za pomocą substancji chemicznych. Jakkolwiek by to nie brzmiało, ale te substancje chemiczne to nie są jakieś nie wiadomo jak groźne, tylko to są proste, proste rzeczy. Zacznę od tego, że codziennie rano do takiego kubeczka wlewam sobie połowę tego kubeczka wody, a następnie dosypuję do tego trochę kurkumy i trochę chili oraz wkręcam trochę pieprzu. Dlaczego tak robię? Dlatego, że w moim głębokim przekonaniu, a to jest istotne, co powiedziałem, głębokim, moim głębokim przekonaniu, kurkuma działa bardzo prozdrowotnie, Kiedyś usłyszałem takie wyniki czy badań, czy usłyszałem, przeczytałem, że Hindusi generalnie nie chorują na raka. Dlaczego? Dlatego, że jedzą curry, a podstawowym składnikiem curry jest kurkuma. No i oni nie chorują na raka. Mnie to przekonało, mnie to przekonało, wpłynęło na moją wiarę i dlatego postanowiłem spożywać trochę kurkumy każdego dnia. Podobnie jest z pieprzem cayenne, czyli z chili, i z naszym zwykłym pieprzem, który bardzo dobrze wpływa na kurkumę. To jest jedna rzecz, którą robię, czy spożywam codziennie. Do tego tradycyjny, nieodwołalny ząbek czosnku. Ja wiem, wiele osób ma na ten temat różne zdanie, ja mam pozytywne. A wieczorem robię sobie coś takiego, właśnie tutaj wraca imbir, że ścieram taką mniej więcej ilość imbiru za pomocą tarki do, do, do takiego garnka małego i gotuję to przez piętnaście minut, a potem dosypuję do tego cynamonu, takiego prostego cynamonu i też pół łyżeczki mniej więcej, i to spożywam, nie wiem, dwie godziny przed snem, czy tam półtorej godziny przed snem. Dlaczego? Dlatego, że imbir i cynamon bardzo dobrze wpływają na, na metabolizm, zwłaszcza aldehyd cynamonu. Jeżeli ktoś spyta mnie, czy aldehydy dobrze wpływają na nasz, czy, czy może inaczej, czy nie, nie dobrze wpływają, tylko czy wpływają, czy działają na każdego, to odpowiem tak. Proszę, czy zachęcam, nie, może nie, nie zachęcam, ale niech ktoś wypije trzy kieliszki wina i zobaczy, czy dwa, i zobaczy, jak wpływa na niego aldehyd etylowy, czyli efekt rozpadu, czy cząsteczka rozpadu z alkoholu etylowego, która tak naprawdę nas wpaja w stan upojenia alkoholowego. I mogę powiedzieć, że z mojego doświadczenia jest tak, że ten aldehyd etylowy zawsze wpływa na nas, podobnie jak aldehyd cynamonu. I ostatnio przekonała się o tym pani Beata Kozidrak, której absolutnie, nie wiem jak to powiedzieć, nie potępiam. Tak znaczy nie, nie, uważam, że głupotę zrobiła i, i, i potępiam jej, jej czyn w jakimś sensie, o ile mogę użyć takiego słowa. Natomiast ona zawsze będzie dla mnie wielką artystką, dlatego że nasze życie dzieje się na wielu płaszczyznach, nie tylko i wyłącznie zawodowej. Nie wiem, co się stało, że wsiadła i jechała zygzakiem po Mokotowie. Nie wiem. Ale nie, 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 nie jestem za tym. Niemniej jednak, powtarzam, będzie dla mnie zawsze wielką artystką i tyle. I wracając do tej takiej mojej diety prozdrowotnej, bo ja nie, nie, nie ograniczam się jakoś specjalnie, z, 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 nie jestem weganinem, wegetarianinem. Natomiast wiem, bo zauważyłem w czasie ostatnich kilku miesięcy, kiedy zrzucałem wagę, że cynamon i imbir bardzo w tym pomagają. Teraz wiele osób powie, że to jest niesmaczne. No, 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 no może to jest niesmaczne, ale to jest tylko i wyłącznie taki niewielki shot. Wódka, o ile pamiętam, a dawno nie piłem, też jest niesmaczna. I, a wielu, wiele osób ją spożywa. Cała, cały koszt takiej, takiej diety to jest jakieś pięćdziesiąt złotych na miesiąc. Najdroższy jest w tym imbir, bo, bo, bo te przyprawy tutaj, o ile patrzę, cynamon kosztuje dwa złote, chili kosztuje, nie wiem, nie ma ceny, kurkumy też, ale przyprawy są bardzo, bardzo tanie, są bardzo skuteczne, bardzo efektywne. No, no, no i, i, i wracając jeszcze do tego, co powiedziałem, o czym powiedziałem na początku, to nie ma znaczenia, czy to będzie to. Znaczenie ma to, w co my wierzymy, że nam pomaga. To jest istotne, dlatego tutaj włączamy nasz umysł i epigenetykę, o której kiedyś nagraliśmy, czy przeprowadziliśmy takiego zooma z Ulą Falkowską. Umysł bardzo wpływa na nasze ciało. Ważne jest, żeby uwierzyć, że to, co stosujemy, rzeczywiście na nas wpływa. Metod, jak poczytamy w internecie, jest mnóstwo. Ja wybrałem akurat to, bo, bo, no bo to mnie przekonuje. Każdy może zrobić cokolwiek chce. Niemniej jednak chcę powiedzieć, że moim zdaniem no wiele osób by chciało, żeby im powiedzieć, że picie Coca-Coli i jedzenie chipsów przed telewizorem ich uzdrowi. No nie, nie, nie da się. No trzeba jednak jakiś wysiłek wykonać i trzeba, trzeba coś zrobić takiego prozdrowotnego, zgodnego z badaniami naukowymi. I, ale, ale to jest możliwe. To, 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 to nie jest jakaś rocket science, to nie jest fizyka kwantowa. Ludzie od, od stuleci czy od tysiącleci wiedzieli, że rośliny nas leczą. Korzystajmy z tego po prostu. Trzymajcie się. YOLO, Tomek Kania.